Osoby, które deklarowały powrót autobusami do Nowego Sącza, będą właśnie miały możliwość tego powrotu autobusami.
Ten parowóz w tym momencie jedzie tendrem do przodu. Czyli można powiedzieć, on jedzie odwrócony, ale nie zawsze jest taka możliwość, żeby na przykład nie zawsze jest obrotnica, gdzie można ten parowóz obrócić, lub ewentualnie taki trójkąt złożony z torów, gdzie też ten parowóz może zmienić jakby kierunek. Ale to jest normalnie dopuszczane w przepisach, także można też tak jeździć. Na trasie przejazdu tutaj z nami jadą członkowie Polskiego Towarzystwa Historycznego, przebrani za jakby wojskowych z danej epoki, z której jest pociąg. O, właśnie jeden tutaj przyszedł do nas, tak? Plus osoby z Muzeum Okręgowego w Nowym Sączu, które też są przebrane za osoby jakby za ludzi z epoki dawnej.
No fajnie, bardzo mi się podoba, fajnie. Syn akurat tam brał udział w Towarzystwa Historycznego. Fajnie, super.
A co się bardziej pani podoba, pociąg czy walory krajobrazu?
No ja tu znam bardzo dużo, często jeżdżę, to znam okolice. W ogóle jest piękna i no i warto jeździć w tą stronę.
Sam pociąg generalnie jest, jeśli chodzi począwszy od lokomotywy parowej, to jest rok 1944, to jest parowóz serii TY2 numer 911, który na co dzień stacjonuje w skansenie kolejowym w Chabówce. Wagon i plus jeszcze 6 wagonów, w tym 3 dwuosiowe, które są mniej więcej z lat 20., 30. XX wieku. Obecnie ten wagon, w którym się znajdujemy, jest właśnie jednym z tych wagonów, to jest wagon dwuosiowy. Plus dodatkowo 3 wagony z lat mniej więcej 50., to już są troszeczkę nowsze wagony, można powiedzieć bardziej jakby wygodne, czteroosiowe, tak zwane ryflaki.
To może jeszcze w bramce ją spotkamy na przykład na peronie.
Dzisiaj na zaproszenie kolegów ze Stowarzyszenia Kolejniczego bierzemy udział w imprezie. Jest z nami kilka osób, znaczy kilkanaście w sumie, 15 osób z grupy rekonstrukcyjnej. Są koledzy w mundurach austro-węgierskich z okresu I wojny światowej, pasujący właśnie do czasów tego pociągu, tych pierwszych wagonów. Ja jestem w mundurze radzieckim, drugowojennym, w mundurach pruskich też mamy kolegów, są też w mundurach partyzanckich koledzy.
Nie, no przecież takie małe osoby jak my to się nie mieszczą.
Jestem sierżantem 155. Pruskiego Pułku Piechoty z Ostrowa Wielkopolskiego, oddziału ciężkich karabinów maszynowych. Mam na sobie mundur wzoru 1910 roku, pikelhaubę na głowie, w której elementem oryginalnym jest orzeł. Na sobie mam odznaczenia pruskie oraz austro-węgierskie. Skąd w ogóle w tych okolicach i przy tej okazji żołnierz pruski? Otóż wiadomo, była to armia sojusznicza Austro-Węgier, która wydatnie przyczyniła się do zwycięstwa nad armią carską, rosyjską w 1914 roku pod Limanową oraz w maju 1915 roku pod Gorlicami. Wielu żołnierzy naszej armii spoczywa na tutejszych cmentarzach.
Jak wam się podoba wycieczka?
Fajna.
A co najbardziej ci się podoba?
No, te przystanki i w ogóle. Ta strzelanina i inne.
A widziałeś wcześniej taki pociąg?
Nie.
A tobie co się najbardziej podoba?
No powiedz, Danielku, powiedz.
Powiedz.
Na bardziej dziejcówkę.
Pan ma na sobie też jakiś ciekawy strój, proszę nam coś o nim opowiedzieć.
XIX-wieczny, młodego mężczyzny, dobrze się zapowiadającego, bardzo, że tak powiem, zamożnego mężczyzny XIX-wiecznego. No właśnie to miał być pociąg retro, no nie do końca on jest retro, prawda, to jest bardziej pociąg, można powiedzieć, z drugiej połowy, lata 40. No niektóre wagony są z lat przedwojennych, to akurat prawda, no ale takie były założenia. Ja akurat jestem z Muzeum Okręgowego w Nowym Sączu, jestem pracownikiem merytorycznym, <clears throat> nazywam się dr Piotr Wierzbicki. Zajmuję się problematyką sądecką i akurat tutaj głównym zadaniem Muzeum Okręgowego w Nowym Sączu jest prezentowanie historii miasta, regionu. Rozdaję m.in. Materiały promocyjne odnoszące się do zagadnień związanych z historią miasta, regionu. No i tym się przede wszystkim tutaj zajmujemy. Oczywiście propagujemy historię kolejnictwa, oczywiście propagujemy historię tą najnowszą, nowożytną i najstarszą, chodząc właśnie między innymi z osobami właśnie z Muzeum Okręgowego w Nowym Sączu przebranymi w odpowiednie stroje, no nie bardzo jest akurat strasznie przebranymi w odpowiednie stroje po tym, że właśnie pociągu i opowiadamy różne, znaczy przekazujemy różne informacje właśnie dotyczące historii miasta, regionu, no i kolejnictwa i tak to mniej więcej funkcjonuje.
Dlaczego pan wybrał się na taką wycieczkę jako sentyment?
Nie, nie tylko sentyment, z uwagi na to, że ja w dużej mierze jako odpowiedzialny z Zakładu Linii Kolejowych w Nowym Sączu, a między innymi też członek Stowarzyszenia, nie, Miłośników Kolei w Nowym Sączu, zostałem wydelegowany na tę właśnie akcję piękną, a między innymi też robiliśmy bardzo poważną akcję. Bezpieczny przejazd, Zatrzymaj się i żyj, który był zainicjowany już od 2004 roku przez polskie spółkę Polskie Linie Kolejowe S.A.
Wcześniej było to robione przez okresy wakacyjne. Teraz robimy to przez okres, można powiedzieć, już całoroczny. Robimy to na zasadzie, można powiedzieć, bezpiecznych poniedziałków. Robimy to też na zasadzie kontroli na przejazdach kolejowych wspólnie z policją, żandarmerią, gdzie oni są partnerami, gdzie staramy się ukierunkować kierowców i zwrócić uwagę na to, że postępują niewłaściwie przy przekraczaniu przejazdu kolejowego, nie stosują się do znaków drogowych, jakie są obowiązujące przy tych przejazdach. Robimy wszelkiego rodzaju prelekcje i dlatego też można powiedzieć teraz, w wcześniejszym wagoniku tam są dzieciaki, gdzie ja też robiłem tam bardzo poważną prelekcję w tym temacie, gdzie starałem się dotrzeć do tych najmłodszych, bo młodzież to jest w tym momencie nasza, można powiedzieć, przyszłość i jeżeli do nich dotrzemy, to z chwilą, kiedy nabędzie lata, można powiedzieć już dotyczące uzyskania prawa jazdy, on będzie miał to wpojone.
Jak przejazd, jakie wrażenia?
Atmosfera jest bardzo sympatyczna ogólnie i bardzo miło zwiedzać walory tutaj tego regionu. Zwłaszcza, że mieszka się w tych terenach, a często nie bywa się w tak pięknych i malowniczych miejscach. I ogólnie pociąg sam w sobie, jako taki stary, bardzo dawno stary zabytek, prawda? I miejsca, które się widzi tutaj, są po prostu piękne.
A czym Stowarzyszenie Miłośników Kolei zajmuje się na co dzień?
Na co dzień zajmujemy się propagowaniem transportu kolejowego, jakby pielęgnacją historii właśnie kolejnictwa, głównie na Sądecczyźnie i tutaj na całym naszym obszarze, można powiedzieć, Małopolski tak naprawdę, no bo ten nasz przejazd dzisiejszy obejmuje, no można powiedzieć, nie tylko Sądecczyznę, ale tutaj okolice Limanowej, Mszany Dolnej, Rabki, Chabówki. Tak jak mówiłem, no zajmujemy się pielęgnacją takich historycznych dóbr.
Z prawdziwą przyjemnością skorzystałem z możliwości uczestnictwa w takiej wspaniałej imprezie. Taka impreza się prosiła od wielu lat. No dotychczas nie mogłem się na to, że tak powiem, nie tyle zdecydować, ile dostąpić tej możliwości.
Z przyjemnością zorganizowałem grupę ośmioosobową, która uczestniczy w tym wyjeździe. Podziwiając przepiękny Beskid Wyspowy, przepiękny Beskid Sądecki, przepiękne, prawda, trasy, które przejdą w zapomnienie. Uważam, że dla tego regionu, dla regionu Małopolski zasadniczym celem jest jedyny przemysł, to jest przemysł turystyczny. Przemysł turystyczny, który daje tą satysfakcję, a przy tym radość ludzi, że zapominają o codziennych swoich problemach, obowiązkach, a starają się raczej spędzić ten czas przyjemnie, czego dowodem jest wesoły śpiewający wagon, czego dowodem jest chociażby przedwcześnie, które pani obserwowała moje tańce tutaj z jedną z uczestniczek.